Drzewa wołają exoriare aliquis nostris ex ossibus ultor. Jednocześnie najśmieszniejsze, zakazują mieszkańcom palić w piecu, że niby CO2, że niska emisja nagle się stała smogiem. Przypominam, że według definicji z lat 70. smog to była zawiesina z wielkich kominów powyżej 70 metrów, a nagle niską emisję wtryniają pod smog i wszędzie wycinają też drzewa, bo wiadomo, w procesie fotosyntezy drzewa wydalają dwutlenek węgla, więc chyba należy tak. Co pan Arkadiusz Chęciński czyni w Sosnowcu na niespotykaną wręcz skalę. Trzeba by zmierzyć stosunek powierzchni do ilości marketów. Sądzę, że przeganiamy już Warszawę, jeżeli chodzi powierzchniowo. Ale niektórzy ludzie nadal są ślepi, kiedy daję na portalu Kazimierz zdjęcia wyciętych drzew tego typu, no to ktoś pisze, że utrzymanie zieleni kosztuje drogo, bo trzeba nająć kosiarzy, żeby kosili chwasty, dlatego te chwasty wycięli. Więc jeszcze raz, niech ktoś zobaczy po prostu, że chwasty raczej nie mają pni.
Dziękujemy Ci, Pana Toni. Tak samo w Sosnowcu, przepraszam, w Jastrzębiu i Jaworznie prezydent Duda podpisał specustawę w sprawie zamiany lasów państwowych na inne działki, aby zainteresować tym zagranicznych inwestorów. Więc nie ma większego dobra w Polsce, jak tylko zainteresowanie zagranicznych inwestorów. Jeszcze na billboardzie pisze, że budujemy dla Was. No rzeczywiście dla nas.